Trener Kafarski tylko o tobie dziś powiedział na konferencji i to pozytywnie.
W takim razie mogę być po części zadowolony tylko i wyłącznie, bo nie liczą się jednostki, liczy się zespół. Jako zespół żeśmy przegrali dzisiaj 3-0. Drużyny, które biją się z nami, znaczy walczą z nami o utrzymanie, odniosły jakieś, pozdobywały jakieś punkty, także nam troszeczkę odskoczyła ta stawka. No i niestety no, przegraliśmy dzisiaj 3-0, to jest w sumie ważniejsze od tego, co trener powiedział na temat mojej gry, bo liczy się to, jak zagraliśmy jako zespół, a wynik no, wszyscy znamy i po prostu jest to przykre.
Co się stało w tej pierwszej połowie?
Myślę, że brak koncentracji na początku meczu spowodował, że tak to wszystko się potoczyło. Szybko stracona bramka, rzut karny, który, nie wiem, z mojej perspektywy był kontrowersyjny, nie wiem, jak to w powtórkach telewizyjnych wyglądało. No ale stało się, bramka padła z rzutu karnego. Potem próbowaliśmy, był moment taki gry, gdzie próbowaliśmy coś do przodu stworzyć, jakieś akcje i szukaliśmy wyrównania, ale niestety się nie udało. Śląsk wyprowadził tam kontrę. Skończyła się kolejną bramką. Pod koniec pierwszej połowy bramka, która już podłamała troszeczkę zespół. W szatni próbowaliśmy się jeszcze mobilizować i jakoś skoncentrować się na tym, żeby wyjść na drugą połowę i walczyć o honorową bramkę, być może o dogonienie rezultatu. Staraliśmy się jak mogliśmy, ambitnie próbowaliśmy grać, ale Śląsk dzisiaj najwyraźniej był po prostu drużyną lepszą. Nam troszeczkę w niektórych sytuacjach, które sobie stworzyliśmy w drugiej połowie, brakło szczęścia.
Co wam trener powiedział w przerwie przy wyniku 3-0?
Powiedział, że to nie jest koniec meczu, że nie z takich wyników drużyny różne potrafiły wyjść, co udowodniliśmy też w Łodzi tydzień temu, gdzie przy 2-0 potrafiliśmy wyciągnąć na 2-2, a były jakby okazje ku temu, żeby jeszcze nawet pokusić się o zwycięstwo. Śląsk teraz w ostatnich meczach miał troszeczkę kryzys formy i, że tak powiem, za bardzo im pozwoliliśmy na to, żeby uwierzyli w siebie i daliśmy im troszeczkę pograć w pierwszej połowie. No ale trener starał się jakoś nas zmobilizować, żebyśmy w drugiej połowie powalczyli i poszukali bramki chociażby honorowej, a być może coś jeszcze więcej.
To nie jest wasz błąd, że pozwoliliście Śląskowi grać? Trener nie nakazywał wysoko wychodzić do piłkarzy Śląska?
No jak najbardziej jest nasz błąd, bo my jesteśmy na boisku i my odpowiadamy za to, żeby tych zawodników Śląska powstrzymywać.
Ale trener wam to nakazał, wyjście wysoko do Śląska, czy nie?
Czy ogólnie Śląsk rozgrywał piłkę w obronie i długimi momentami, że tak powiem, nic z tego nie wynikało. Nasze błędy raczej polegały na tym, że dawaliśmy jakby dojść do słowa zawodnikom, którzy grali w środku pola. Mila, który dzisiaj strzelił dwie bramki i Kaźmierczak oraz Dudek momentami mieli po prostu za dużo miejsca, bo fakt, że tam Śląsk sobie rozgrywał tą piłkę w obronie, nie był jakoś, to nie było zagrożenie dla nas. Zagrożeniem dla nas było otwarcie jednym podaniem linii środka pola, a że tam grają zawodnicy bardzo dobrze wyszkoleni technicznie i z dużym doświadczeniem, to każda akcja, która jakby, każda piłka, która przechodziła do nich, było zagrożenie. I na tym po prostu polegał nasz błąd. No i trener jak najbardziej nakazał, żeby tych podań unikać i próbować jakby je blokować, no ale jak było, wszyscy widzieliśmy.
Kiedy panu trener